Krzyż nad Cięciną z 1892 roku. Nie wiem, co oznacza, z jakiej intencji jest tu postawiony. Jestem bardzo ciekaw. Nic o nim nie wiem. Także będę musiał zasięgnąć języka. Jestem w dalszym ciągu nad Butorzonką, czy na Butorzonce nad Cięciną. Pogoda dzisiaj jest fajna, ale bardzo wieje. Jest ciepło, 17 stopni na plusie. To jak na wysokość 800 metrów 29 września jest całkiem przyzwoicie. Niebo jest bezchmurne i dżungla. Wszystko zarosło. Kiedyś tu wszystko uprawiali, wypasali. Było tu pełno owiec, krów. Teraz wszystko zarosło. Ale krzyż się ostał. Bardzo ładne miejsce. Widziałem ślady obierania prawdziwków. Czyli muszą być tu grzyby. Ktoś dzisiaj musiał wyrwać tu jakieś piękne prawosy. Mimo kontuzji niedziela piękna.